Siemanko moi drodzy, witamy w trzecim już odcinku z serii Jak kupić, żeby nie stracić. Jest to seria o starych śmierdzielach. Dzisiaj bohaterem, bohaterką odcinka będzie B M W E trzydzieści dziewięć. Pogadamy o bolączkach największych, czyli jak ten stary śmierdziel gnije. Ktoś dba o ten samochód, no to mimo wszystko progi upomną się o wymianę, chociaż z klapą może być nieco gorzej, bo już na rynku wtórnym się skończyły, chyba z tego co wiem. A jak jest jakaś zdrowa klapa, to przewyższa wartość yy, wspomnianej E trzydzieści dziewięć, czyli naprawa nieopłacalna. Także słuchajcie, największą bolączką jest y, ta ramka, to jest uchylna szyba tylna i ta ramka tutaj akurat w przypadku tej, nazwijmy to naszej B M ki, jest naprawdę rewelacja. Tutaj się wszystko trzyma. Tutaj ta klapa jest naprawdę w spoko stanie, ale zobaczcie, też już tutaj te wszystkie, te wszystkie mastyki odłażą. Tu jest korozja szczelinowa pomiędzy, pomiędzy blachami, tu gdzie jest rant zagięty. Także, także na pewno musicie zwrócić uwagę w szczególności na klapę. Na pewno ranty w E trzydzieści dziewięć to jest też taka, taka ich, no może nie, nie jest to taka typowa bolączka, ale jednak z biegiem lat już, już przyszedł czas, że, że te ranty już po prostu rdzewieją. Kolejna sprawa, no to drzwi oczywiście, wszystkie te elementy odkręcane. Tutaj też, no w tym przypadku jest akurat w miarę dobrze, ale, ale tutaj doły drzwi pod tą uszczelką, tutaj siedzi wilgoć i bardzo rdzewieją drzwi pod uszczelkami w E trzydzieści dziewięć. Także o, zobaczcie, tu jak ruszę palcem, to odpadają jakieś fragmenty lakieru. Także na pewno trzeba sobie podważyć tą uszczelkę, schylić się yy, i zobaczyć, w jakim stanie drzwi, ponieważ jak tutaj rdza jest od środka, to też jest, yy, jest to korozja szczelinowa, której trudno się pozbyć. Słuchajcie, B M W E trzydzieści dziewięć to już jest B M W z tych lat, kiedy było od spodu bardzo dużo plastikowych osłon. Progi są całe od spodu plastikiem osłonięte. Zobaczcie, tu wszystko wygląda niby na całe. Tutaj mamy kawał przedniej podłogi zasłonięty. Także to jest taka zmyła trochę ogólnie, jak będziecie kupować i, i to jest problem przy zakupie E trzydzieści dziewięć, ponieważ nikt Wam nie pozwoli samochodu rozbierać przed, <laughs> przed zakupem, odkręcać tych wszystkich osłon. Zresztą tutaj podejrzewam, że większość tych uchwytów, tych śrubek by się pourywało, bo są skorodowane. No i to jest taki, to jest taki ból przy zakupie E trzydzieści dziewięć, ale zobaczcie, pomimo że ta osłona jest, no to już tu można wywnioskować, że pod nią nie ma nic. O, zobaczcie, tu się wszystko sypie, jak ruszę, patrzcie. Jest taka wspólny, wspólna cecha w zasadzie dla, chyba dla wszystkich egzemplarzy, bo nie spotkałem, yy, nie spotkałem tego modelu, żeby nie miał zażartych progów. W mniejszym lub większym stopniu to jest po prostu tak duża wada, tak słabo są zakonserwowane progi fabrycznie, że nawet jak będziecie celować gdzieś w górną półkę cenową, to te progi nawet jeśli, jeśli będą się trzymać w kupie, to one na pewno w środku mają rdzę i na pewno szybko dadzą o sobie znać.